Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Goldstriker z Goldstriker Gaming i dziękuję serdecznie bardzo F P S Media, że pozwolili mi tutaj swój, swój zamieścić filmik. Także ja tutaj jestem z innego kanału Goldstriker Gaming, dla was, dla wszystkich będzie w deskrypcji ten kanał poniżej. Także dzisiaj chciałem wam pokazać swój gameplay na Call of Duty Ghosts. Tak, bardzo często komentuję na Call of Duty Ghosts, mam bardzo dużo gameplay na swoim kanale, także możecie wpaść na niego, link na pewno do kanału będzie w deskrypcji poniżej, a na razie zaczynamy grę, jest to Team Deathmatch na mapie Freight, także zaczynamy. Także jeszcze raz dziękuję bardzo F P S Media za udzielenie tutaj miejsca na mój filmik na swoim kanale, także bardzo się z tego cieszę. Pierwszy headshot, bardzo ładnie, walizeczka już tam leży, także zaraz po tą walizkę tam pójdę. Walizka oczywiście nam pozwala dodatkowe takie zadania wykonać, za które dostajemy fajne rewardy. O, o, jest tam. Przestrzelimy? Nie, nie ma. Nie uda się to nam. Chyba tutaj słyszę go gdzieś. Ale leży tam. Nie udało mi się, amunicji mi akurat zabrakło, ale to się nic nie stało. Wejdziemy tutaj po drabince w taki trochę szybszy sposób. To jakby sobie tą drabinkę zniesiemy w dół. Dobra, zeskoczymy sobie w dół. I trzeba trochę do przodu tutaj się pchać. Pięknie, bardzo ładnie dostał. Niestety nie udało mi się tutaj akurat. Chyba mamy mocną drużynę przeciwników, także szacunek dla nich. No ale to jest akurat już bardzo niefajne, że mój własny teammate, kolega z drużyny, zaczął strzelać do wroga. Gincie, gincie. Gdzie mi z nożem? Nie ma tutaj noża dla ciebie, kolego. Przynajmniej nie darmowy. Bardzo łatwy nóż. Chyba tutaj go gdzieś widziałem. Tam u góry, ale się schował. O, chyba lekkie lagi są.
Enemy SATCOM spotted.
Dobra, trzeba stąd uciekać. Numer jeden zasada, zabić dwóch, trzech i od razu się przemieścić na inne... Na drugi koniec mapy najlepiej, <laughs> albo w jakieś inne miejsce. No akurat nie byłem przygotowany, przeładowywałem, bo spanikowałem, że mam za mało amunicji. W sumie to dobrze. Nic się nie stało, przynajmniej wiedziałem, ile mam amunicji, także byłem świadom, co mam w broni swojej. Dobra, widzę tutaj czachę. Pięknie, nóż, payback, odpłata, zapłata. Tutaj uważam, jak wchodzę do tego budynku. Tak jak mówiłem, bardzo wyrównana gra. Naprawdę przeciwnicy są mocni, ponieważ widzę nawet punktowo. No niestety, akurat zawiódł mnie tutaj kolega z drużyny. W ślizgi jedziemy dalej.
Mogę chyba się spodziewać tutaj, zaraz go sprawię, bo widzę na minimapie kropkę taką pomarańczową, to znaczy, że... A kuku, dokładnie, o to mi chodziło. O nie, słyszę, że tutaj nadciąga. Dokładnie, nie ma mowy, żebyś mnie tym razem zaskoczył, kolego. No niestety znowu pozwoliłem sobie plecy osłonić przez swojego kolegę z drużyny i znowu niestety nie pomógł mi. Dlatego teraz bardziej będę polegał na sobie i już się nie skupiam tak na, na kolegach z drużyny. Gdzie mi tutaj odpłata piękna. Z góry. Wiedziałem, że tam jest u góry właśnie. Bardzo mocna drużyna przeciwników, szczerze mówiąc. Naprawdę im bardzo dobrze idzie. Albo mam taką słabą drużynę u siebie, ale zazwyczaj to jest tak, że, że gdy przegrywamy, gdy jest wyrównanie... A, nie macie. Nie ma żadnego explosive device'a mi pod nogi, nie będziesz mi rzucał nic. Niestety akurat tam u góry kampi, tam w tym budynku. A tutaj jak kuku, nie ma. Widzę kropki na mapie, pełno ich jest tutaj właśnie. O, o. Widziałem cię, nie uciekniesz mi. Ciebie też tutaj. I ciebie. Nie, ciebie akurat mi się nie udało zabić. Słyszę tutaj gdzieś z prawej strony wroga. Także się przygotuję, bo może być tutaj zaraz z lewej. Jest, ale chyba ze snajperką siedział. Dobra, mamy przewagę. Najważniejsze jest to, że mamy przewagę. Ała, ała, uciekam. Wiem, że... Dokładnie. Z Honey Badgerem ciężko wygrać. Mocna bardzo broń. Ja dzisiaj z A K biegam. O nie, uciekłeś mi. Czy tam pies właśnie go zagryzł? Chyba tak. Super, wygrywamy.
Skoczę tutaj, taki trik. O nie. <gasps> Jak to się stało? Piękny double kill zaraz po... No nawet mogę szczerze powiedzieć, że nawet dobrze, że zginąłem tutaj, że spadłem. Chyba tak mi los życzył, że akurat, że jak się pięknie odrodzę, to będę miał dwa prezenty przed sobą. Gwiazdka w lutym już tutaj nadeszła, także spokojnie gramy dalej. Dość dużo śmierci dzisiaj zaliczyłem. Z reguły mam dużo, dużo mniej. Ale przynajmniej jest naprawdę dużo tutaj frajdy na tej mapie. Lubię bardzo tą mapę. Często na tej mapie właśnie trzeba zwracać uwagę, gdzie są wrogowie, a dzisiaj się trochę mniej skupiłem, ponieważ chciałem wam zaprezentować jakiś fajny gameplay i nie patrzeć, ile tutaj śmierci mam. Mam kilka ma za to, także dwadzieścia cztery na dwanaście. Z reguły trzymam, y, tych śmierci dużo, dużo niżej, ale i tak było bardzo przyjemnie, bardzo mi się fajnie grało. Także jeżeli wam, was zainteresował mój gameplay, mój komentarz lub w ogóle kanał, macie go w deskrypcji poniżej. Możecie wchodzić na moje filmiki. To jest trzydzieści około filmików, także bardzo się cieszę, że mogłem tutaj prezentować na F P S Media. Dziękuję jeszcze raz za to adminom, administratorom, dziękuję i serdecznie i widzę was na swoim kanale. Cześć i trzymajcie się.